Crime and Investigation Polsat. Produkcja oryginalna. Zapraszamy na podcast Dzieci, które zabijają. Zrealizowany na podstawie serii dokumentalnej True Crime o tym samym tytule, którą możecie zobaczyć w telewizji Crime and Investigation Polsat. To była jedna z tych spraw, które mrożą krew w żyłach. Jedna z najbardziej brutalnych zbrodni, jakie kiedykolwiek badano. I nie, nie był to tylko kolejny sensacyjny nagłówek w prasie. To była historia, która naprawdę wstrząsnęła Ameryką. Sprawcą był chłopiec, dziecko. Cichy, dobry, uprzejmy, ale też samotny. Nie miał przyjaciół. Szkoła była dla niego prawdziwym piekłem. Zamiast akceptacji, sympatii otoczenia i przyjaźni, znalazł w niej tylko upokorzenie. Z czasem w tym cichym chłopcu zaczęła rosnąć potrzeba zemsty. Jak sam potem powiedział, chciał, by inni czuli to, co on, żeby cierpieli. Za to, że zawsze był ignorowany. Najlepsze programy True Crime. Tylko w telewizji Crime and Investigation Polsat. Zapraszamy na nową serię Ferie, Impreza, Morderstwo. W każdą środę o dwudziestej pierwszej. Poznajcie wstrząsające historie osób, dla których beztroski czas zamienił się w koszmar. Nie przegapcie. Dzieci, które zabijają. EricSmith. Wiele dzieci ma problemy z samokontrolą, ale co sprawia, że niektóre z nich posuwają się do morderstwa? Co popycha je do odebrania życia innym? Czy wpływ mają na to filmy lub gry, zaniedbanie najbliższych, złe wzorce? A może to morderczy instynkt zapisany w D N A? Savona, niewielka wioska na obrzeżach Rochester, w stanie Nowy Jork. Mała społeczność, zaledwie dziewięciuset mieszkańców. Domy jednorodzinne rozrzucone pośród zieleni. Miejsce, które z czystym sumieniem można by nazwać spokojnym, bezpiecznym. Takim, gdzie wszyscy się znają i witają z uśmiechem. Prowincjonalna Ameryka w swojej najbardziej sielankowej wersji.
To tutaj mieszkał DerrickRobie, czteroletni chłopiec o blond włosach i niebieskich oczach. Był pogodny, towarzyski, uroczy. Uwielbiał t-ball, to uproszczona wersja baseballu, i zadziwiał sprawnością, jakiej nie spodziewano się po małym chłopcu. W wakacje rodzice zapisali go na półkolonie, odbywające się w pobliskim parku. Prosta letnia rozrywka dla dzieci z sąsiedztwa. Zazwyczaj na zajęcia odprowadzała go mama. Ale tamtego poranka, drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, miała sporo pracy. W domu panował poranny chaos. Tego dnia młodszy brat Derricka, Dalton, płakał i marudził. Derrick spojrzał na mamę i poprosił, by tym razem pozwoliła mu pójść samemu. Chciał być jak starsi koledzy. Chciał poczuć się niezależny. Zgodziła się pierwszy raz, by Derrick poszedł do parku sam. To było tylko kilka przecznic. Znał tę trasę na pamięć. Wyszła za nim na ulicę. Patrzyła, jak jej mały synek, dumny, rezolutny i odważny, maszeruje w stronę parku. Nie oglądał się za siebie. Doreen jeszcze chwilę postała, a potem wróciła do domu. Minęło może dwadzieścia minut. Na niebie zaczęły gromadzić się ciemne chmury. Burza wisiała w powietrzu. Doreen odczuła niepokój. Postanowiła zabrać Derricka do domu. Ale kiedy dotarła do parku, jej serce zamarło. Okazało się, że jej synek nigdy tam nie dotarł. Nie czekała. Od razu wezwała policję. Na poszukiwania ruszyli wszyscy. Sąsiedzi, strażacy, ochotnicy. Każdy zakamarek, każde drzewo sprawdzano z nadzieją i lękiem. Małego Derricka nie było, a czas działał na niekorzyść. W końcu nastąpił przełom. Znaleziono go. Niedaleko, w lesie tuż obok parku. Cichy zagajnik. Nawet najbardziej doświadczonym policjantom odebrało mowę, kiedy zobaczyli ciało chłopca. Czaszka Derricka została roztrzaskana kamieniem. Sprawca ściągnął mu spodnie i bieliznę. I, aż trudno o tym mówić, zgwałcił go patykiem. To było coś więcej niż spontaniczny atak. Miejsce zbrodni wyglądało jak teatralna scena, starannie zaaranżowana. Buty chłopca ustawiono przy jego dłoniach. Rozgnieciono banana, który miał być jego drugim śniadaniem. Jego rany oblane były czerwonym napojem Kool-Aid, jakby ktoś próbował zamaskować krew albo ją uwydatnić. To był widok, którego nie da się zapomnieć. Policjanci wiedzieli jedno. Jeśli nie złapią sprawcy szybko, może dojść do kolejnej tragedii.
Na mieszkańców padł strach. Choć nie ujawniono wszystkich szczegółów, plotki rozchodziły się błyskawicznie. Ludzie dobrze wiedzieli, co wydarzyło się w parku. Ulice opustoszały. Zniknęły dzieci, które dotąd swobodnie biegały po okolicy. Drzwi domów dotąd otwarte zaczęto zamykać. W Sevonie zapanował strach. Początkowo śledztwo skupiło się na przestępcach seksualnych znanych policji. Ale coś się nie zgadzało. Ta brutalność, precyzja, teatralność, ślady poniżania. Eksperci z czasem zaczęli podejrzewać, że sprawca dopiero poznaje swoją seksualność. Że tym, co nim kierowało, był nie tyle popęd, co furia i potrzeba dominacji. W pierwszym tygodniu śledztwa policja sprawdziła każdego dorosłego z okolicy, który widniał w rejestrach jako przestępca seksualny. Przesłuchania, sprawdzanie alibi, dokładne weryfikacje. Niestety tropy prowadziły donikąd. Funkcjonariusze zaczęli rozmawiać z dziećmi z sąsiedztwa. Może któreś z nich coś widziało, może coś słyszało. Wśród nich był trzynastoletni EricSmith. Sam zgłosił się na komisariat. Chciał wiedzieć, co się dzieje. Rzucił mimochodem, że podoba mu się to miejsce. Jakby posterunek był dla niego czymś ekscytującym, czymś nowym. Miał grube okulary, pęknięte, sklejone taśmą, rude włosy, piegowata twarz. Dzieci go nie lubiły, śmiały się z niego. Nie miał przyjaciół. W szkole był obiektem drwin. Policjanci zadali mu te same pytania co innym. Gdzie był, co robił, czy kogoś widział, czy wie, kto mógłby to zrobić. Eric był ciekawski, zadawał pytania, patrzył uważnie. Pytał, to prawdziwe? Jakby wszystko, co działo się dookoła, fascynowało go jak film, w którym nagle dostał rolę. Ale najbardziej uderzające było coś innego. Jak bardzo cieszyło go to, że ktoś wreszcie poświęca mu uwagę. Ktoś go słucha. Ktoś go o coś pyta. W końcu go zauważa. Ktoś zaprasza na posterunek. Nie wyglądał na podejrzanego. Nie wtedy. Eric zaczął pojawiać się na komisariacie coraz częściej. Wpadał regularnie. Dopytywał o postępy śledztwa. Chciał wiedzieć wszystko. Jakby sam był częścią sprawy. A może chciał być. Był samotny, spragniony kontaktu, nieważne z kim, byle tylko ktoś poświęcił mu uwagę. Dzieci, takie jak on, odrzucane przez rówieśników, często lgną do dorosłych. Tam, gdzie nie ma śmiechu, jest przynajmniej spokój. Nie ma drwin.
Pewnego dnia, podczas kolejnej wizyty Erika na komisariacie, jeden z detektywów zajęty obowiązkami rzucił: Nie mam teraz czasu, chyba że masz coś ważnego. Erik spojrzał na niego poważnie. Widziałem Derricka, powiedział. Słowa wypowiedziane były spokojnie, ale dla śledczych brzmiały jak detonacja. Było zaledwie parę dni po zbrodni. Wcześniej zeznał, że nie zna ofiary. Teraz nagle stwierdził, że widział, jak ktoś prowadzi Derricka w stronę lasu. Śledczy zrozumieli, że muszą się przyjrzeć bliżej opowieści Erika. Zaczęli zadawać precyzyjne pytania. Kto prowadził Derricka? Kiedy dokładnie go widział? Co chłopiec miał na sobie? Wtedy Erik spojrzał na nich i zapytał. Myślicie, że to ja? Zaprzeczyli. Łagodnym tonem. Zakładali, że może boi się mówić. Może ktoś mu groził. Może widział więcej, niż był gotów powiedzieć. Musisz nam pomóc, mówili. Dzięki tobie złapiemy zabójcę. Liczyli na wskazówki, na cokolwiek. Zabrali Erika na miejsce, o którym opowiadał. Miał pokazać, gdzie dokładnie wówczas był i co widział. Przyjechał tam na rowerze. Pamiętał trasę. Pokazał, gdzie stał i gdzie był Derrick. Wskazał miejsce, gdzie ostatni raz widział chłopca żywego. I wtedy wszystko zaczęło układać się w przerażającą całość. Erik w swoich charakterystycznych, grubych, pękniętych okularach opowiedział śledczym o szczególe, który zaniepokoił wszystkich. Opisał obrazek na pudełku śniadaniowym Derricka. Problem w tym, że z miejsca, w którym twierdził, że stał, nie mógł go zobaczyć. Ten drobiazg, wydawałoby się błahy, mógł dostrzec tylko ktoś, kto był bardzo blisko. Mimo to policjanci wciąż wierzyli, że Erik jest jedynie przerażonym świadkiem. Dzieckiem, które coś widziało i zwyczajnie się boi. Chłopca odesłano do domu. Tymczasem w mediach pojawiły się szczegóły dotyczące miejsca zbrodni. Policja miała nadzieję, że dzięki temu odezwie się ktoś jeszcze, że ktoś być może przypomni sobie coś ważnego. Niedługo potem funkcjonariusz prowadzący śledztwo otrzymał telefon od policjanta z innej placówki. Miał informację, która zmieniła bieg sprawy. Jedna z sąsiadek Erika usłyszała w wiadomościach o rozgniecionym bananie znalezionym przy ciele Derricka. To jedno słowo, banan, bardzo ją zaniepokoiło.
Dobrze znała rodzinę Smithów. Kiedyś zaprosiła Erika do siebie. Przygotowała deser, bananowy. Podała mu go z uśmiechem. Mam coś dla ciebie. Chłopak spojrzał na nią i powiedział tylko: nienawidzę bananów. Po obejrzeniu wiadomości zrozumiała, że chłopiec może mieć z tą zbrodnią więcej wspólnego niż komukolwiek się wydawało. Są dzieci, których zachowania mówią więcej niż słowa. Czasem to wybuchy gniewu, czasem milczenie, ale zawsze to sygnał, że coś się dzieje. Coś, czego dorośli nie mogą ignorować. W domu Erika zebrała się cała rodzina. Coś wisiało w powietrzu. Wszyscy czuli, że chłopiec się zmienił, że jest w nim coś, czego nie umieją nazwać. W pewnej chwili ojciec podał mu czerwony napój, Kool-Aid, taki sam, jakim oblano rany Derricka. Erik wpadł w szał. Cisnął kubkiem o podłogę i wykrzyczał, że nienawidzi tego napoju i bananów. A chwilę później przyznał się. To on zabił Derricka. Rodzice nie czekali. Zabrali go na komisariat. Co się tam stało? Zapytał policjant. Erik zaczął swoją opowieść. Derrick był zaledwie kilkaset metrów od domu, kiedy spotkał jadącego rowerem Erika. Dokąd idziesz? Zapytał. Na półkolonie. Erik zaproponował skrót, leśną drogę. Nie chodzę z obcymi, odpowiedział Derrick. Ale w końcu dał się namówić. Weszli razem w gęstwinę. Erik objął Derricka ramieniem, a potem zacisnął dłoń na szyi chłopca. Zacząłem go dusić, powiedział później. Trzymałem go tak długo, aż przestał oddychać. Potem położyłem go na ziemi i uderzałem w głowę kamieniem. Bezpośrednią przyczyną śmierci Derricka był rozległy uraz czaszki. Skala obrażeń była ogromna. Śledczy nigdy nie zdołali ustalić, ile dokładnie ciosów zadał Erik. Tylko to, że było ich zbyt wiele. Znacznie więcej niż trzeba, by odebrać życie. Erik opowiadał później, jak zdjął Derrickowi buty i ułożył je starannie przy jego dłoniach. Jak zajrzał do pudełka na lunch. Jak oblał rany czerwonym napojem i rozgniótł banana. Potem, w akcie, który trudno zrozumieć, trudno nazwać, wziął patyk i zgwałcił chłopca.
Dlaczego? Tego Eric nigdy nie potrafił do końca wyjaśnić. Nie umiał też wytłumaczyć, po co rozgniótł banana, dlaczego oblał rany czerwonym napojem. Tak tłumaczył, dlaczego użył patyka. Dzieci tak robią, powiedział. Kiedy znajdą coś martwego, biorą patyk i szturchają. Nie mówił o przyjemności. Nie wspominał o pragnieniu. Powtarzał tylko, że dzieci tak robią. Na szczęście Derrick najprawdopodobniej już niczego nie czuł. Stracił przytomność, gdy Eric zacisnął dłonie na jego szyi. Zabójstwa popełniane przez nastolatków to rzadkość. Stanowią zaledwie osiem procent wszystkich morderstw. Ale takie jak to, takie, które mają podtekst seksualny, to naprawdę margines. Ta jedna historia wystarczyła, by na zawsze zmienić życie mieszkańców Małej Savony. W oczach śledczych przyczyna tej zbrodni nie była jednowymiarowa. Doszło do zderzenia dwóch sił. Z jednej strony potrzeba dominacji i zemsty. Eric chciał przestać być ofiarą. Przez całe życie był popychany, ignorowany, wyszydzany. W końcu zapragnął kontroli. Chciał być tym, który decyduje. Z drugiej strony Derrick, czteroletni chłopiec, który uosabiał wszystko to, czego Erikowi brakowało. Był uroczy, lubiany, silny, zwinny. Wszyscy go uwielbiali. I to wystarczyło, by w oczach Erika stał się celem. EricSmith został oskarżony o morderstwo i stanął przed sądem jako osoba dorosła. Ale ostatecznie sąd uznał, że powinien być traktowany jak nieletni. Otrzymał karę więzienia z możliwością ubiegania się o warunkowe zwolnienie po dziewięciu latach. Wtedy pojawiły się pytania, na które nie ma prostych odpowiedzi. Czy można na tyle zdiagnozować dziecko, by mieć pewność, że w przyszłości nie popełni kolejnej zbrodni? Czy istnieją sposoby, które pozwolą zapobiec tragedii? Nie, nie istnieją. I właśnie to przeraża najbardziej. Niektórzy specjaliści uznali, że Eric mógł cierpieć na tak zwane okresowe zaburzenie eksplozywne. Schorzenie objawiające się nagłymi, gwałtownymi wybuchami agresji, które wymykają się spod kontroli. Gniew, który nie zna granic. Napady furii, które wybuchają bez ostrzeżenia. Ale nie wszyscy się z tym zgadzali, bo Eric od chwili, gdy trafił do więzienia, nie miał ani jednego takiego epizodu. Żadnych wybuchów, żadnych napadów szału. W dwa tysiące czwartym roku podczas pierwszej rozprawy o zwolnienie warunkowe Eric przemówił.
Zwrócił się do rodziny Derricka. Wiem, że przez moje czyny państwo Robie ponieśli nieodwracalną stratę. Przepraszam. Derrick nigdy nie będzie miał szesnastych urodzin. Nie usiądzie do wigilijnego stołu. Gdybym mógł cofnąć czas, zamieniłbym się z nim miejscami. Czy mówił szczerze? Niektórzy wierzą, że tak, że naprawdę żałuje, że oddałby wszystko, by usunąć z kalendarza tamten dzień. Ale ta świadomość przyszła późno. Dopiero z czasem zrozumiał, jak głęboko okrutny był jego czyn i że już nie da się go naprawić. Mimo upływu lat i przeprosin, rodzina Derricka nie przestaje walczyć. Ich stanowisko jest niezmienne. EricSmith nigdy nie powinien opuścić murów więzienia. Amerykański system penitencjarny przetrzymuje w zakładach karnych więcej nieletnich niż inne państwa. W społeczeństwie wciąż silne jest przekonanie, że jeśli ktoś tak młody potrafi zabić, nie da się go już zmienić. Ale są też tacy, którzy wierzą, że odpowiednie leczenie i terapia mogą pomóc, że nawet sprawca morderstwa może odzyskać człowieczeństwo. Statystyki z ostatnich trzydziestu lat pokazują, że większość nieletnich przestępców nie wraca na drogę zbrodni. Nawet ci, którzy popełnili najcięższe z przestępstw i są już dorośli. Ale Eric dorastał w środowisku przesiąkniętym brakiem akceptacji, wręcz ostracyzmem i przemocą, gdzie drwiny, szturchanie i gniew były odpowiedzią na wszystko. Eksperci ostrzegali, to może oznaczać, że wciąż stanowi zagrożenie, że jego przeszłość nadal w nim jest. Niektórzy nie mieli wątpliwości. Uważali, że Eric zabiłby ponownie. Nie dlatego, że planował, ale dlatego, że niczego nie żałował, nie okazał emocji, nie płakał, nie trząsł się, nie przepraszał. Przynajmniej nie wtedy, kiedy to jeszcze mogło coś zmienić. W ich oczach był potencjalnym seryjnym mordercą. Eric przez lata kontynuował starania o zwolnienie warunkowe. Po jedenastej próbie w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Komisja do spraw zwolnień warunkowych przyznała mu zgodę na opuszczenie więzienia. Oficjalnie został zwolniony pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po odbyciu dwudziestu ośmiu lat kary.
Po wyjściu na wolność Eric osiedlił się w dzielnicy Queens w Nowym Jorku. Podczas przesłuchania przed Komisją do Spraw Zwolnień Warunkowych ujawnił, że jest zaręczony z kobietą studiującą prawo, która skontaktowała się z nim jeszcze podczas odbywania kary. Eric wyraził chęć rozpoczęcia nowego życia, planując pracę jako elektryk lub stolarz. Chciał również zaangażować się w działalność religijną. Decyzja o jego zwolnieniu spotkała się z protestami lokalnej społeczności. Rodzina Derricka Robie wielokrotnie sprzeciwiała się jego zwolnieniu, obawiając się o bezpieczeństwo innych. Mimo to EricSmith pozostaje na wolności, pod nadzorem kuratora i do dziś nie odnotowano żadnych naruszeń prawa z jego strony. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału na YouTubie, to warto to zrobić, aby nie przegapić naszych podcastów i innych materiałów, które publikujemy. Jeśli chcesz podzielić się z nami swoją opinią na temat tego, czego właśnie wysłuchałeś, to zapraszamy do zostawienia komentarza. Za każdy dziękujemy. Jeśli interesuje Was tematyka True Crime w najlepszym wydaniu, oglądajcie telewizję Crime and Investigation Polsat. Informacje o tym, gdzie znajdziecie stację, podajemy w opisie podcastu.